22 maja 2020 roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Z tej strony się kłania. Końcówka tygodnia i spojrzymy sobie na rynek kryptowalut, na bitcoina. Mamy dość nieprzyjemne cofnięcie, które może z perspektywy średniego horyzontu, no, może mieć negatywne skutki. Rozmawialiśmy sobie o tym, że jesteśmy w okolicach potencjalnej strefy podażowej na początku tego tygodnia. A jeden, drugi, trzeci raz próba podejścia pod 10 tysięcy nieudana, w związku z czym maksy z ostatnich dwóch tygodni tak naprawdę nie zostały pokonane, zostały nadbite delikatnie maksy z zeszłego tygodnia. No i informacja o tym, że z adresu, który nie był aktywny od 2009 roku, ruszyło się 50 bitcoinów, a no można byłoby powiedzieć, że zatrząsł rynkiem, tak? Prawda jest taka, <laughs> że ta podaż na 10 tysiącach nie została pokonana. No i informacja o tym, że się ruszyło 40 czy 50 bitcoinów, no nie wiem, no dla mnie jest co najmniej neutralna, tak? Nie negatywna. W każdym bądź razie każdy pretekst jest dobry i to, o czym mówię, że może mieć negatywne konsekwencje obecne zachowanie, to będzie kwestia tego, że tutaj skoro nadbiliśmy maksy z zeszłego tygodnia, może się okazać, że rynek spróbuje przetestować te podwójne dolne cienie z zeszłego tygodnia i sprzed dwóch tygodni. To są okolice 8000, czyli jeśli weźmiemy sobie zakres zmian z ostatnich dwóch tygodni między 10 a 8 tysięcy, to mamy 2000. W przypadku przełamania, a jest przełamania tych minimów sprzed tygodnia, sprzed dwóch tygodni, to byłaby kontynuacja negatywnych konsekwencji, bo jeśli tu mamy 2000 zmienności, to domykając tydzień pod 8 tysiącami otwieramy sobie tak naprawdę 6 tysięcy. A 6 tysięcy co to jest? 6 tysięcy to jest nic innego jak te dolne cienie tutaj w kierunku grudnia, w kierunku stycznia 2020 roku, koniec listopada 2019. I to są ewentualnie negatywne konsekwencje, tak? A pozytywne konsekwencje. Pozytywne konsekwencje będzie trochę pracy przed handlującymi na wzrost wartości, zwłaszcza przed kupującymi z perspektywy dłuższego horyzontu czasowego. Ok? No i teraz to jest kwestia tutaj z perspektywy wykresu dziennego, a to jest kwestia ataku na tę, jeśli pamiętacie, rozmawialiśmy o tym, konsolidację sprzed spadku. Okay? I jeśli sobie przedłużymy ten zakres tej konsolidacji sobie przedłużymy, to wyraźnie widać, o, w ten sposób, to wyraźnie widać, że ostatnie zachowanie to nic innego jak retest tej podaży wynikającej z tej konsolidacji, ok? 50% reakcja, cofnięcie. Ale mamy powiedzieć o ewentualnych pozytywnych konsekwencjach, ok? No i tutaj kwestia ewentualnie zebrania okolic 9000. Widzimy, i to było, nie wiem, czy obserwowaliście, to było dość fajnie widoczne w końcówce dnia wczorajszego, że pomimo tego, że cały dzień nie wyglądał dobrze, to ten dolny cień w całkiem realnym i logicznym miejscu został wybudowany, ok? I tak naprawdę cała ta strefa tutaj w cenach zamknięcia została utrzymana. Oczywiście problemem będą minima w tej chwili ze środy na 9400, ok? To tutaj może być problem, ale jeśli udałoby się wyjść powyżej 9400 i na tygodniowym, wróćmy na chwilę na tygodniowy, wybudować dolny cień, czyli ta świeca nie wyglądałaby tak jak teraz, tylko ta świeca wyglądałaby coś na wzór powiedzmy ewentualnego doji, ok? Czyli to jest otwarcie tygodnia, to są minima z tego tygodnia, ok? No i to są te maksy z tego tygodnia. To biorąc pod uwagę, gdybyśmy taką kombinację mieli doji po wzrostowym tygodniu poprzednim, no byłoby to, dla mnie byłoby to przyszykowanie pod ewentualne wybicie górą. Ale tak jak wspomniałem, do tego potrzebne jest rozpoczęcie tutaj z dziennego i uporanie się z 9400, ale są ku temu szanse. Jeśli pamiętacie na TradingView mój wykres, ok, pierwszy się sprawdził. Zresztą wspominaliśmy, że jesteśmy przy górnym ograniczeniu tego kanału, że już by trzeba było z tą pozycją pracować ewentualnie. No to dojechaliśmy do środkowej linii, podbicie, zobaczcie, wszystko jest prowadzone przez algo. W związku z tym wczorajszy wodospad, potężny długi dolny cień, gdzie prawie że w okolicach bardzo, bardzo istotnych. Nie zdziwię się, jeśli przetestujemy i spróbujemy nadbić.
I co? I 9400 również tutaj z perspektywy intraday jest bardzo mocno widoczny. W związku z czym na ten moment niedźwiedzie obserwują i próbują reagować między 9400 a 9600. Byki obserwują, próbują reagować w okolicach 8800. Okay? Sytuacja na Etherze. Sytuacja na Etherze też nie jest najlepsza w dniu wczorajszym, bo już wydawało się, że będzie rynek próbował walczyć na zasadzie wzrost, baza, kontynuacja. Natomiast no, tak jak mówię, no, końcówka tygodnia, o ile do środy to wyglądało nie najgorzej, no to wczoraj już słabiej, tak? A na ten moment w dalszym ciągu to może być kwestia konsolidacji, ale trzeba utrzymać z perspektywy Ethera, trzeba utrzymać 180. Co to jest to 180? To nie dość, że dolne ograniczenie tej konsolidacji z tygodniowego, ok. No to jest też to lokalne miejsce słabości, o którym żeśmy sobie rozmawiali. To zobaczmy, jak Ether wygląda z perspektywy wykresu dziennego. Ok. No i tutaj, jeśli o to chodzi na Etherze, to ta konsolidacja, okay, ten poziom 194 najlepiej, żeby potraktować ten spadek jako ten wodospad tutaj, ten spadek, okay, jako test, to dobrze byłoby te 194 tutaj utrzymać i rzeczywiście, próbując walczyć do końca tygodnia, wrócić w okolice 220 w bardzo podobny sposób, jak to miało miejsce omawiane było na Bitcoinie. No bo te 194 tutaj, ok, zobaczcie, rozprawialiśmy o tym, że się tak wyrażę. W związku z czym kwestia, która tutaj może również mieć znaczenie i odgrywać dość istotną rolę, to będzie kwestia, oj, przepraszam, kwestia ewentualnej linii, gdzie również pod koniec dnia, pomimo wodospadu, dolnym cieniem ta linia mimo wszystko jest broniona, o tak się wyrażę. Bo czy ona zostanie obroniona tak do końca, to prawdopodobnie będziemy mogli tutaj próbować wydawać werdykty w okolicach 210 i pokonania 200, 220. Natomiast było nadbicie tej linii. To oczywiście co wykres innej giełdy, to inaczej z tą linią może wyglądać. Pamiętajcie, że to jest przy rynku krypto, to jest dość istotne.
No ale jest walka, jest walka i powiem tak, że to już rozmawialiśmy o tym ostatnio, w zależności od ETH BTC, tak? Od tego wykresu tam szorowaliśmy na Ethereum względem Bitcoina po dnie. Jakbym miał tutaj swoją opinię wyrazić, tylko i wyłącznie swoją, to Ether na ten moment wygląda odrobinkę lepiej, tak? No ale zobaczymy, no bo pogarszają nam się nastroje w Azji, co teoretycznie tak naprawdę mogłoby mieć pozytywną przekładkę na krypto. Mówię o pogorszeniu nastrojów ze względu na rosnące napięcie między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. W tej chwili chodzi o wolność Hongkongu i zaniepokojony jest również tymi wydarzeniami Tajwan. A także to jest środowisko dla krypto w tej chwili jest idealne. Pytanie, czy byki to wykorzystają, ok? Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, spokojnego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.